Wspólna konferencja z udziałem ministra obrony narodowej, wiceministra obrony narodowej i szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego na temat operacji Feniks.
By poinformować o tych działaniach, które są podejmowane w walce z powodzią, ale też szczególny dzisiaj nacisk na dzisiejszej konferencji na operację Feniks, która została o godzinie 12 dnia dzisiejszego uruchomiona. Tą decyzję podejmowaliśmy w zeszłym tygodniu, już od poniedziałku. W ubiegłym tygodniu pan generał nad tą operacją pracował, przygotował ją w trybie pilnym w sztabie generalnym. To było po pierwszym posiedzeniu sztabu wyjazdowym we Wrocławiu, gdy już wiedzieliśmy o tym, że trzeba przechodzić i myśleć o kolejnych etapach. Po tym etapie walki z wielką wodą przychodzi ogromny etap odbudowy i operacja Feniks przede wszystkim dotyczy odbudowy zalanych terenów, udziału wojska w tym procesie, zabezpieczenia również wałów, które są bardzo zmęczone, przesiąknięte i zabezpieczenia ich jak najszybciej po przejściu już tej fali, która przemieszcza się do kolejnych województw, teraz w województwie lubuskim. Kilka rzeczy informacyjnych o zaangażowaniu sił zbrojnych cały czas obecnych w ogromnej liczbie na terenie województwa dolnośląskiego, opolskiego, lubuskiego i zachodniopomorskiego, bo dzisiaj te cztery województwa, jedne zmagają się ze skutkami, drugie przygotowują się na fale, ale te wszystkie cztery województwa są dzisiaj najbardziej zagrożone. Ponad 25 tysięcy żołnierzy wydzielonych do operacji, dokładnie 25 706 żołnierzy wydzielonych w tym momencie do operacji. Bezpośrednio w akcji bierze udział 19 603 żołnierzy w bezpośrednich działaniach. Część rotuje, bo to już kolejny dzień operacji dla wielu żołnierzy, funkcjonariuszy i straży pożarnej, i policji, żołnierzy operacyjnych, wojsk operacyjnych i żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Główna dzisiaj siła w tej liczbie 26 tysięcy żołnierzy to są żołnierze wojsk operacyjnych, jest ich zaangażowanych w akcję 13 386. Wojska Obrony Terytorialnej w tym momencie to zaangażowanie 4310 żołnierzy. Do tego Żandarmeria Wojskowa 500 żandarmów, Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych 724 osoby, Dowództwo komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni też się angażuje, to jest 25 żołnierzy do monitorowania internetu, zgłaszają to policji nielegalne zbiórki, ale również dowództwo garnizonu Warszawa 658 żołnierzy. W akcji brali udział podchorążowie z WAT-u, z Lotniczej Akademii Wojskowej, Z Akademii Wojsk Lądowych. Oni szczególnie byli skupieni w umacnianiu wałów we Wrocławiu, więc wszystkie, można powiedzieć, i rodzaje sił zbrojnych, bo i wojska specjalne, i marynarka wojenna, i przecież zaangażowanie ogromne wojsk lądowych, największe, wojska obrony terytorialnej, wszystkie rodzaje sił zbrojnych uruchomione do operacji. Wciąż 19 śmigłowców wydzielonych do akcji przeciwpowodziowej. Ostatniej nocy bardzo duże zadanie pozytywnie wykonane na pompownia Brody, przepływ wody przez uszkodzoną śluzę nastąpił i uruchomiono dwa śmigłowce Mi-17 do zrzucania big bagów, które miały zabezpieczyć tą śluzę. To zadanie zostało pozytywnie wykonane. W ogóle śmigłowce wojsk lądowych czy wojsk specjalnych i policji wykonywały podczas operacji powodziowej zadania związane z ewakuacją ludności, z transportem wody i żywności, zadania związane z uszczelnianiem wałów, jak również transportem chorych do szpitali wysokospecjalistycznych oraz cały czas biorą udział w monitorowaniu terenu. Teraz na obszarach, które zostały dotknięte, trwa szacowanie strat, ocena miejsc, w których należy naprawić mosty, drogi. W tym wszystkim są bardzo mocno zaangażowane od samego początku wojska inżynieryjne. Również sprawy związane z ochroną zdrowia, dostępem do lekarza, do mobilnych ambulatoriów, szpital w Nysie. O tym będzie mówił pan minister Tomczyk, który przygotowywał te działania Wojskowej Służby Zdrowia. Są zadania związane z uzdatnianiem wody, z odbiorem też gruzu. Tutaj dzisiaj minister Paszyk wspólnie z branżą budowlaną, którą poprosił o wsparcie. To jest wielka operacja, usunięcie gruzów, tych wszystkich przedmiotów, które zalegają dzisiaj na ulicach, są uprzątnięte na jedno miejsce, ale muszą być wywiezione z bardzo małych często miejscowości, które nigdy sobie z tym same nie poradzą. W to wojsko również się angażuje. Siły zbrojne są zaangażowane również w transport pomocy w hubach przeładunkowych. Wczoraj odwiedziłem hub we Wrocławiu, organizowany przez województwo dolnośląskie, przez marszałka Pawła Gancarza, w którym żołnierze WOT-u pomagają segregować i przesyłać dalej tą pomoc. Ona musi być skoordynowana po to, żeby trafiała do miejsc najbardziej potrzebnych. Dodatkowo dochodzą zadania związane z dezynfekcją i to będzie na dzień dzisiejszy duże wyzwanie dla wojsk chemicznych, dla innych jednostek. Mówił dzisiaj premier o tym na odprawie sztabu kryzysowego, jak ważne jest czytanie Informacji, słuchanie informacji, która woda jest zdatna do picia, która jest zdatna po przygotowaniu, żeby uniknąć skutków epidemiologicznych powodzi czy podtopień. Tutaj musi być wielka ostrożność. To samo dotyczy rolnictwa, pasze z zalanych terenów, zboże z zalanych terenów jest niezdatne do użytku i o tym też warto na każdym kroku przypominać. Operacja Feniks to jest wieloetapowa, wielomiesięczna operacja związana z naprawianiem skutków powodzi i podtopień. Na całym obszarze objętym klęską żywiołową, ale również w miejscach, w których oddziaływanie powodzi nastąpiło, wojska będą obecne do momentu, kiedy będzie to potrzebne. Pan generał w swoim rozkazie dotyczącym operacji Feniks określił czas trwania operacji do końca tego roku, do 31 grudnia 2024 roku, ale zawarliśmy tam możliwość przedłużenia. Cały czas w operacji będzie zaangażowanych nie mniej niż 5 tysięcy żołnierzy. Dzisiaj mamy wydzielonych 20, prawie 26 tysięcy żołnierzy, 20 tysięcy dzisiaj w bezpośredniej akcji, ale przez te najbliższe miesiące cały czas będzie nie mniej niż 5 tysięcy żołnierzy. Jeżeli będzie potrzeba, żeby było więcej niż 5 tysięcy, to jesteśmy na to przygotowani. Operacja ta będzie miała na celu przywracanie normalności, odbudowę tych miejsc, które zostały zniszczone, nawet nie tylko do stanu przed powodzią, ale do jeszcze większej i lepszej funkcjonalności, żeby to, co zostało zniszczone, nie tylko zostało naprawione, ale zostało ulepszone tam, gdzie to jest możliwe. To jest bardzo ważny element. Pomoc mieszkańcom w uprzątnięciu swoich domostw, mieszkań, gospodarstw. Pomoc mieszkańcom jako wspólnocie samorządowej w naprawie infrastruktury społecznej, szkoły, przedszkola, żłobki, ale również otoczenia. Widzieliśmy zniszczone parki, place zabaw, miejsca odpoczynku. To wszystko wymaga naprawy. Nie będzie tu działać tylko i wyłącznie wojsko, bo muszą działać wspólnoty lokalne, samorządowe i oczywiście wiele zadań, choćby związanych z infrastrukturą, to sprawy Głównej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad, sprawy naprawy torów kolejowych, możliwości komunikacji, więc to będzie zadanie zespolone, ale wojsko będzie w tym obecne przez cały ten czas, kiedy ta pomoc jest konieczna. Chcemy też podnosić umiejętności i kwalifikacje dla tych wszystkich, którzy zarządzają, dla zarządzania kryzysowego. To jest na pewno bardzo potrzebne i wojsko jest do tego przygotowane. Akademia Sztuki Wojennej jest do tego gotowa i będzie takie wsparcie dla wspólnot samorządowych organizować. To będzie jeden z elementów też wniosków, które w swoich raportach będziemy przedstawiać, dotyczące Naprawy popowodziowej, umocnienie wałów. To będzie też jedno z ważnych zadań operacji Feniks, bo przechodzi fala, ale nie możemy czekać kolejnych miesięcy na naprawę tych wałów. Je trzeba naprawić tu i teraz, wzmocnić, żeby nie przesiąkały, nie przeciekały, ale żeby były gotowe na najtrudniejsze scenariusze. Oszacowaliśmy koszt operacji Feniks na około 175 milionów złotych przez te najbliższe tygodnie. Jeżeli trzeba będzie zwiększyć te wydatki ze środków budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej, to zostaną zwiększone. To jest ten szacunek wydatków, głównie osobowych w dużej części, również amortyzacji tego sprzętu, który jest użytkowany, wykorzystania tego sprzętu, który jest użytkowany. To jest sprzęt ciężki, to są spychacze, koparki, to jest ciężki transport, cysterny, różnego rodzaju pojazdy, które umożliwiają drożność ciągów komunikacyjnych, ale też będą stosowane przez wojska inżynieryjne w odbudowie mostów. To jest duży wydatek ze strony sił zbrojnych, ale on jest jak najbardziej konieczny, z możliwością zwiększenia tych środków, jeżeli taka konieczność będzie zachodzić.